Siemandero, tutaj Klocki by Michael.
No, to klei klocki Winkel.
No i mamy taką paczuszkę z Lego Store'a. Czekałem na nią od 8 kwietnia. No więc trochę poczekałem, nie? Więc dobra, no co, otwieramy i zobaczymy, co jest w środku.
Może coś na mojego jeszcze.
No zobaczymy, co jest w środeczku. Nie, Marka? O. <laughs> No dobra. Cyk. Ja już wiem, co jest tak naprawdę, ale mam nadzieję, że trochę przetrzymam was z niepewnością, co będzie w środeczku. No to więc otwieramy i co my tutaj mamy? <laughs> Pierwsza rzecz jest to oczywiście Star Wars. Jest to nowy zestaw z tego roku. Trening Jody. Będzie trenował właśnie Luka. Tak on się prezentuje. Zestawik 1000 części. Numer katalogowy 75330. Więc no fajnie to wygląda. Tak z przodu, tak z tyłu. Unboxing, nie? Dobra, to jest pierwszy nasz jakby zestaw. No i tu mam dwa mniejsze. Teraz tak, dwa mniejsze. Zamawiałem to 8 kwietnia, więc jakbyście się domyślali, to są to gratisiki. Kurczaczki.
Dwa.
No dwa. Gratis. No i zajączek z jajeczkiem. W polibagu chyba. O.
No on tak się nazywa.
No i tak on się tu prezentuje.
A z tyłu.
Więc ta paczuszka do nas szła od 8 kwietnia. <laughs> Więc no trochę na nią poczekałem. Czekałem na ten zestaw. No ale się doczekałem.
Ja też. Ja też.
Mam nadzieję, że się taki unboxing podobał. Zapraszam, będziemy to składać. Zapraszam do odcinków, które nagramy na ten temat. Więc jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, no i subskrybujcie kanał. I hej, trzymajcie się.